Ale grad! A co zostało z naszych warzyw? Zobaczymy. To moje warzywa. Ziemniaki w porządku. Cebula trochę przyłamane. Pietruszka no stoi. Buraki trochę liście połamane. Marchewka też, ale jakoś tam będzie rosła. Cebula pióra połamane, ale też może jakoś dadzą radę. Jarmuż twardo stoi. Fasola przytyczona, więc jej nic nie będzie. Trochę stronki poopadały. Kapusta, główki wyczyszczone. Będzie jeszcze coś z tego.
Biało, grubo gradu. No i choć cukinie tu ścięte są całkowicie przez grad, no to te parasole na tunelach uchroniły je przed potarganiem, przed przebiciami kulami tymi dużymi, dwu, czy nawet trzy centymetrowymi. Wszystkie tunele na szczęście ocalały. Gdyby te pomidory rosły bez osłon, to taki grad na pewno by je wszystkie zniszczył. A więc uprawa w tunelach jest wskazana. No i tu na dowód ten pomidor rósł tutaj na zewnątrz, więc cały ścięty, wszystko, nie zostało prawie nic. Tu tak samo porywane wszystko. Także tylko w tunelach, tylko pod osłonami.